Ahoj, tu Stacja Praga, czyli Ewelina Misiek, ale dzisiaj dołącza do nas trzecia osoba, Kamilka z Vegebohemia.
Hej!
Dzisiaj mamy dla Was niespodziankę, bo wybierzemy się na taki mały trip po gastromiejscach, bo Kamilka zrobiła super e-book o taki przewodnik o wegetariańskich miejscach w Pradze. Dzisiaj odwiedzimy dwa, może nawet trzecie nam się jeszcze uda. No i zjemy coś pysznego.
No pewnie.
Dobra, to idziemy. Zajęłyśmy już stolik w kawiarni Slow. Zostawię Wam wszystkie linki w opisie, żebyście mogli tutaj trafić. Dzisiaj pójdziemy trochę takimi śladami naszego gościa, który nam pokaże miejsce, które lubi. Czyli zaczynamy od, e, Kamilko właśnie, od śniadanka, bo to miejsce jest takie, mm, słynie z tych śniadanek trochę, nie?
Tak, tak. I oni jeszcze zmieniają właściwie te śniadania co sezon, więc jest do, teraz mamy zimowe menu.
Okej.
Zresztą zamówiłam tą kaszę, ona jest z kakałem i jakimiś goździkami.
Okej, na słodko.
Tak.
Mhm.
E, później pójdziemy na obiad i pokażemy wam wegańskie czeskie dania.
Tak. No właśnie, czyli no właśnie i nawet dla mięsożerców, bo no Misiek jest mięsożercą, więc y, może namówimy Miśka na testowanie.
Da się. I też zje. <laughs>
<laughs> No, to tam pójdziemy.
Tak.
Y, a później zrobimy tą niespodziankę. Może nie powiemy o tym ostatnim punkcie, dobra? No dobra, ale ty, Kamilko, mieszkasz tutaj y, ile czasu? W Pradze już?
Sześć lat.
Okej. No i powiedz, co robisz, bo najbardziej nas interesuje właśnie ten taki temat, no jesteś znana jako Vegebohemia.
Tak.
Czyli co to znaczy i powiedz, żeby wszyscy wiedzieli i mogli tam wejść na te twoje sociale.
<laughs> Tak, no generalnie zajmuję się teraz głównie zdjęciami jedzenia, ale, no, ale też muszę je u-, tak, ale najpierw je muszę ugotować.
A, no właśnie. Pyszna praca. Okej.
Yy, I oprócz tego naj-, właściwie najpierw był pomysł taki, że będę gotować tylko czeskie jedzenia w wersji wegańskiej i wegetariańskiej, co czasem jest wyzwaniem.
Mhm. A, okej.
<laughs>
No raczej, no bo to jest, kurczę, musisz cały czas szukać zamienników mięsnych, tak?
Tak, tak, tak.
Okej.
A przy tych wegańskich to już w ogóle czasami bywa hardcore.
No.
No ale zobaczycie w momencie, że da się, że, bo w sumie tam jest też swiczkowa.
Mhm. No tak, to Spiczkowi wam powiemy, jak to jest, jaki jest oryginał, a jak to jest zamienione tam.
Dokładnie.
No ale to co, to teraz skupiasz się na e, słodkich rzeczach głównie, czy jak?
Nie, to zależy na co mam ochotę. <laughs> W sumie.
Okej. <laughs> Na co ochotę ma rodzina?
Tak, dokładnie.
<laughs> No.
Ale tak później idąc po śladach tych wszystkich miejsc tutaj, gdzie można zjeść, napisałam przewodnik.
No. No super, właśnie ja, ja wiem, patrzyłam, no opowiedz, opowiedz. Przewodnik, ale to jest po całej Pradze, nie? Nie tylko po Vinohradach.
To jest po całej Pradze. Tak, jest rozdzielony po praktycznie wszystkich dzielnicach, które są w miarę w centrum. Nie wysyłam ludzi na Zliczin.
Okej. No, no, no. <laughs> Dobra.
I w tych wszystkich miejscach są, w tych dzielnicach są miejsca, gdzie można zjeść wegańskie rzeczy, wegetariańskie, albo też takie miksy, bo w sumie tutaj, chociaż w sumie nie wiem, czy to jest mięso, bo teraz myślę.
No tak. No tak. Ale wegańs- wegetariańskie, nie? Bo wegańskie nie wszystkie rzeczy są.
Nie, tutaj dokładnie.
Ja zamówiłam jajka akurat.
I tam jest oznaczone, gdzie co, jak.
No.
I są też miejsca, gdzie możesz iść z mężem mięsożercą, który nie zje niczego innego na przykład.
To jest bardzo przydatne, dokładnie.
Ale ty na przykład jesteś weganką i są też takie miejsca, gdzie wszyscy się najedzą.
Okej. No właśnie, no bo to jest taki trochę mit, nie? Że w sumie w Pradze możesz zjeść tylko mięso i że to jest po prostu przepełnione, że na każdym kroku, a w sumie tak naprawdę ja się zdziwiłam, że tu jest raj, no bo tu jest mnóstwo knajp wegetariańskich i wegańskich, nie?
No właśnie. Jest. Może to nie jest Warszawa,
E, no dobra, <laughs> okej, tu masz porównanie.
ale, ale ja sama się zdziwiłam, ile tych miejsc znalazłam, naprawdę.
No właśnie.
Także, no, także jeśli, jeśli chcecie jeść trochę inaczej, ale nadal czeskie, też tam jest dużo miejsc czeskich i z czeskim jedzeniem, także znalazłam tego całkiem dużo.
No, no tak, tak właśnie. Mhm. No właśnie. A jeszcze nie powiedzieliśmy o tym, że jesteśmy dzisiaj yy, na Vinohradach, się mówi? Na?
Tak, no, no.
Można? To na Vinohradach, dlatego że Kamila tutaj mieszka yy, i chcieliśmy właśnie zrobić taki, być może to jest tylko pierwszy odcinek, może będzie jakaś kontynuacja.
Może obejdziemy całą Pragę.
Może? <laughs>
<laughs> Ja bym bardzo chętnie zjadła wszędzie coś.
No właśnie, to jest dobry pomysł. I jesteśmy na Vinohradach, więc zobaczymy dzisiaj takie miejsca w pobliżu gdzieś tam mieszkania Kamili, do których, w których bywa i które chętnie poznamy. Ale może wypuścimy się gdzieś dalej. W każdym razie ten przewodnik może być taką, taką bazą do tego, nie? I możecie ją, go sobie kupić, przeglądać i korzystać.
Może być.
Kamilka to tam aktualizuje pewnie co jakiś czas, żeby było wiadomo.
Tak, tak, dokładnie.
To też zostawimy w opisie. No i czekamy na to jedzonko.
Smacznego. <laughs>
<laughs> Smacznego, dobrą chuć.
Dobry łódź.
Co mamy? Kamilka ma, powiesz jeszcze raz tutaj za kaszę i tak dalej?
To jest kasza manna. Generalnie yy, w Polsce się nie je tyle kaszy mannej.
Dzieci jedzą tylko kaszę manną.
Dzieci jedzą, a tutaj naprawdę się ją je i ludzie sobie ją robią.
No.
Ja ją robię dla nas.
Naprawdę?
I to jest jakaś wersja taka jeszcze zimowa.
Okej.
Jest tu mak, wiśnie w rumie. Właśnie to odkryłam. To jest dobre śniadanie.
W rumie.
<laughs> I to jest wegańskie też.
Okej, dobra. A ja mam szakszukę z, wiadomo, z jajeczkami w koszulce. Do tego jest w ogóle, ona jest z ziemniakami. W sumie nie widziałam jeszcze z ziemniakami.
A zabawnie się nazywają w sumie po czesku.
Tak, stracone wejce.
Jakby się zgubiły.
No właśnie. <laughs> I czyli jajka w koszulce ogólnie. No dobra. Um, no to co jemy, nie?
To jemy, no.
Jemy. Ty na słodko, ale patrzcie, jakie fajne jajeczko. Misiek, proszę ładnie zrobić zbliżenie.
Szkoda, że nie jesz.
Nie no, może mu zostawię troszkę. Popatrz, jak ładnie wygląda. I ile szafranu.
Mm.
Na bogato.
To może to szafran to to słowo było.
A no faktycznie, zastanawiałyśmy się, jakie to, co to znaczy.
Jakbyś chciała trochę rumu, to mogę ci...
Mm. My z Kamilką jeszcze tak e, mamy taką wspólną pasję <laughs> do sprawdzania talerzy pod spodem, skąd pochodzą, gdzie zostały wyprodukowane. No to zjadłaś, to sprawdzamy, co było.
Dobra, uwaga. Ej, z Francji.
A, Moulin de Loup.
Patrzcie.
O kurczę, no jest Francja. Dlatego patrz, taki oryginalny, nie?
Mm, ale jakie napięcie, musiałam szybko zjeść, żeby... <laughs>
No. <laughs> Jeszcze ten rum ci uderzy.
Która w ogóle godzina?
Przed dwunastą. Więc w sumie jak na standardy czesko-praskie, to jest dobra godzina na obiad, prawda?
To już jest nawet dokładnie godzina na obiad.
Dokładnie godzina na <laughs> obiad, bo jest też tak, że faktycznie o godzinie dwunastej e, no zaczyna się dziać, nie? Między dwunastą a trzynastą wszyscy idą na obiad. Czy pracujesz właściwie gdziekolwiek, czy w korpo, czy nie w korpo, no to idziesz, nie?
Tak, dokładnie. I knajpy się zapełniają już od wpół do dwunastej powoli.
Okej. My jesteśmy, fajnie, że nie jesteśmy w takiej e, miejscówce, gdzie jest dużo biur, więc może będzie w momencie, do którego idziemy, moment, wegańska knajpa, e, może nie będzie ludzi, nie? A właściwie to już jesteśmy na miejscu.
No tak, zobacz, możemy sobie nawet usiąść.
Patrzcie, jaka super ławeczka. Poczekaj, jeszcze możemy przycupnąć. No i, e, i to jest ta wegańska knajpa, w której są czeskie specjały, których będziemy próbować.
<laughs> Dokładnie.
E, jesteś już głodna?
No tak, w sumie no już jestem przyzwyczajona, że jem o dwunastej to już zawsze.
Tak? Już masz ten taki zegar?
No, tak, tak, tak.
Ja jeszcze tak nie do końca, ale mamy miśka, więc misiek nam pomoże. <laughs> Chyba najbardziej czeka na to jedzonko. No i to co? To idziemy chyba zjeść, nie?
Zobaczmy.
Dobra. Czeska kuchnia w wegańskiej opcji. To w ogóle jest fajne miejsce, bo tutaj możesz tak. Możesz zjeść sobie obiad, śniadanie jeszcze możesz zjeść, obiad.
Śniadanie. Śniadanie.
Możesz sobie zjeść ciasto, napić się dobrego piwa. Możesz, tu jeszcze kawę też możesz.
Jest bardzo dobra.
O, widzisz.
Polecam.
Herbatkę, e, kofolę. Kofolę, e, jeśli to jest odpowiednik, taki czeska kola, nie?
Ale taka retro.
Ale retro. I możesz ją tutaj wypić normalnie z nalewaka.
Z kija?
Z kija. Różnie zależy, w której części Polski.
A, przepraszam.
To się różni.
No. <laughs>
We Wrocławiu mówiło się z nalewaka. A z kija się mówiło w Poznaniu, tak?
No dobra. Nie, w Olsztynie.
A, okej.
No dobra, w każdym razie możesz się tego napić. No i co my tutaj dzisiaj mamy? Moja droga, najbliżej ciebie jest...
Gulasz piwny z plackami ziemniaczanymi.
Dokładnie. A tu jeszcze mamy przystaweczkę. To jest taki galat, chyba galareta w wegetariańskiej wersji, więc no, e, no nie wiemy, co o tym myśleć. Wygląda ciekawie.
No ciekawie.
Chcieliśmy, chcieliśmy tego spróbować, nigdy jeszcze nie jedliśmy.
Ewelina się bała.
Ja się cały czas boję tego, bo to, to mi się bardzo kojarzy jednak z, no, z galaretą po prostu mięsną, ale widzę, że tu jest e, tempeh.
Jest tempeh tofu. A tu mamy takie typowe dania czeskie swiczkowa.
No. Tak.
Yy, I Czesi uwielbiają sosy, więc jak widzicie, tutaj sosu jest naprawdę dużo i ten yy, sos się wyciera knedlikiem, ale co jest...
Dokładnie, żeby był generalnie pusty talerz, nie?
No dokładnie.
Wy, wyczyszczony.
Ale co tu jest ciekawe, jak widzicie, oprócz tego zamiennika mięsa jest tam też cytryna, jest bita śmietana i żurawina. I może to brzmi dziwnie, ale to ma sens.
Tak. Tak, i do tego houskowy knedlik, bo są różne rodzaje knedlików.
Tak.
Ten jest houskowy, taki bułeczkowy, jak te takie polskie pam, trochę pampuchy, parowańce, trochę podobne, e, ale jest jeszcze na przykład ziemniaczany, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
No i jest piwo. No i będziemy jeść, tak?
Będziemy jeść.
Myślę, że dla Miśka też coś zostanie.
<laughs> Zobaczymy.
Ej, ale spróbujmy najpierw tej galarety, co?
Dobra.
Bo jakby tego największy strach trzeba od razu pokonać.
I to musisz tym. Jak to pachnie?
No właśnie tak nie za dużo, tak pachnie. No i jest musztarda, bardzo ładna, nie?
Mm. Dobra.
No dobra. No, ale to jest tak podobne do mięsa, nie?
No, no.
Że aż dziwnie. No dobra, trzeba zapić. Jemy. Dobra, to teraz te placki. One się nazywają y, bramboraki.
Bramboraki.
Bramboraki. Czyli brambory to czeskie ziemniaki, jakbyście szukali w menu.
Ale są chrupiące.
No, naprawdę.
Jakieś kulki, ja nie wiem, czy to jest y, kostka sojowa, nie?
To jest y, jak kostka sojowa, no właśnie. Czyli jakby sojowe te pulpeciki. Dobra, to cześć, jeszcze tutaj.
A, jeszcze jest śmietana.
Jeszcze śmietana roślinna i jeszcze w ogóle jest cebulka taka chrupiąca. Dobra.
Dobra.
Dobrze, że wzięłyśmy piwo.
<laughs> No, do piwnego gulaszu.
<laughs> Właśnie, gulasz jest piwny. O kurczę, przepyszne to jest, nie?
Jest dobra, dobra.
Takie zimowe danie, ale w ogóle samemu zjesz coś, coś takiego i chyba do wieczora, nie?
<laughs> No.
Dobra, to co?
To idziemy na syczkową.
Prawie jak deser, nie?
<laughs> No już słodki jest.
Dobra, to dajemy. Czyli tak, mamy sobie, zawsze bierzemy sobie knedliczka. Musimy go zamoczyć też w sosie.
Koniecznie. Ja najpierw spróbuję sosu.
A to jest... Um, co to, co to jest, myślisz?
Ja czytałam, że to jest chyba zmiksowany tempeh, wiesz?
A, okej.
No, ale ja spróbuję najpierw jeszcze smak.
Tempeh, czyli taki, no, zamiennik po prostu mięsny bardzo częsty, nie?
Dobry sos.
Mhm.
A jeszcze spróbuję z tym.
Czekaj, jeszcze to właśnie.
No właśnie, no tak.
Bita śmietana. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, ale bita śmietana nie jest y, słodzona, po prostu zajadasz ją z żurawiną.
No i dobry ten.
No. Dla tych mięsożerców to to smakuje, no nie wiem, no jak mięso.
Polecamy tutaj.
Bardzo podobnie. Bardzo dobre. Kurczę, super jest. Dobra.
To zapijamy.
<laughs> No.
<laughs>
A! Pada deszcz. Idziemy do focaccerii. Tadam!
Jesteśmy.
Kamilka, powiedz, gdzie my jesteśmy?
E, tak, jest to focacceria, która właściwie otworzyła się w trakcie kowida, więc nie byłam pewna, jak to pójdzie dalej, ale e, super, że jest, cała dzielnica pachnie wszystkim po prostu i zobaczycie, są pyszne focaccie i ciastka i Boże.
Mm. Tak, to prawda, z daleka było czuć. No i wszystko na wynos. Oczywiście jesteśmy obżarte strasznie, ale bierzemy na wynos dla rodziny. O matko, coś mi upadło. Pada deszcz, więc dawaj, wchodzimy szybciutko.
Jesteśmy przygotowane na tłusty czwartek.
No, ale tu jest, y, tu jest przewspaniale, bo w ogóle pan y, mówi średnio po czesku, a wspaniale po włosku. Kupiłyśmy ciasteczka. Y, na bieżąco można popatrzeć sobie, jak, y, jak panowie masują focaccię, właśnie, polewają oliwą i tak naprawdę widać, że to są lata po prostu praktyki.
<laughs> Masują focaccie.
E, Z witrynki też można popatrzeć na te ich przekąski. Jest słodko, jest też słono, wszystko jest na wynos.
Jest kawa.
Kawa i cappuccino kosztuje czterdzieści pięć koron na wynos, a przypomnę, że w, rest- w restauracjach sześćdziesiąt pięć, więc fajnie. No naprawdę wspaniale, bardzo oryginalne miejsce. I sycylijskie mówisz, nie?
Tak, tak, tak.
No, to my jesteśmy, jeszcze mamy na wynos i chyba spacer w deszczu, co? Co myślisz?
Tak, trzeba spalić trochę.
Ja ci bardzo dziękuję za ten nasz wspólny odcinek.
<laughs> Ja również.
I, i co? I następnym razem idziemy dalej, nie?
Idziemy dalej, to smacznego.
<laughs> Dobra. Tak, to nashledanou.
<laughs> Pa!